Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. Tak jak widzicie, w tej chwili czwarta, o czterdzieści trzy już minęła. siedemnaście stopni dzisiaj. Jadę do Dawida z kanału Fifen Wędka. Zapraszam na film, zostawcie łapeczki do góry. Wyruszamy spod Poznania, aby znaleźć się pod Radomiem. Hej. trzy godziny dwadzieścia dwie minuty i trzysta pięćdziesiąt pięć kilometrów, ale będę, połowimy. Śmigamy dalej, nie wiem, czy będzie mnie widać. O, a już zielone. Metrów i godzina drogi. Zobaczcie, jak tu ludzie jeżdżą przepisowo, im bliżej Fifena. E, dwadzieścia trzy na godzinę, dwadzieścia cztery na godzinę na dwójeczce. Jak będę tak jechał, no to mogę zbić pionę z Dawidem i wracać do domu. Daleko z przodu. Jedzie jakiś zawali droga. Jestem chyba sto pięćdziesiąty ósmy w kolejce, żeby go wyminąć, wyprzedzić. Pozdro Dawid. Mam nadzieję, że dojadę do ciebie. Mam nadzieję, że wy zobaczycie w takim razie, że coś tam z Dawidem nagrałem, że byliśmy na tych rybach, że połowiliśmy i że w ogóle się spotkaliśmy, bo na ten moment na ten moment jedziemy. Ale ważne, że do przodu i przed siebie. To jest najważniejsze. I następnym razem już się widzimy u Fifena, tak gdzieś pewnie w okolicach godziny siedemnastej. A to dobrze, bo między pierwszą a siedemnastą zapowiadali, że tam ma coś popadać, to akurat jest ósma, siódma trzydzieści siedem. Dojadę, jak przestanie padać o siedemnastej. No ideolo, nie? Także trzymajcie się, do zobaczenia za
Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie, a dzisiaj zajmiemy się znajdowaniem różnic. Na wstępie, czy widzicie jakąś różnicę?
Różnica jest taka, że dzisiaj to Dawid zaczyna. Zapraszam Was na pierwszą część filmu. Zupełnie inny klimat. Szuwarowo-bagienny?
Można to
Można tak nazwać. Mała rzeczka, urokliwa rzeczka. Padły jakieś rybki i było całkiem fajnie. Taki challenge, obrotówka versus guma. Wszystko w jednym filmie, więc zapraszam, spoileruj.
Jak mogę zaspoilerować? To Krzysiek mi skopał dupę, ale później już było zupełnie inaczej. Oglądajcie.
Na zasadzie tak, że tutaj na przykład powiedzmy teraz oddaliśmy po, nie wiem, pięć rzutów na tej miejscówce i koniec?
I teraz idziemy dalej. Nawet można mniej, no. Szukamy aktywnych ryb.
Ale to w takim razie jak, ile tu miejsc widzisz takich potencjalnie, gdzie, nie wiem, ryba mogłaby siedzieć? Dwa?
Ogólnie to coraz lepsze miejsca będą w tamtą stronę.
A czyli wyznasz te miejscówki.
Tak, wszystkie je znam. Tutaj na przykład ryby jeszcze nie złowiłem nigdy.
Ja na przykład na taki odcinek, od razu Ci powiem, nie, nie znam tej wody o, oczywiście. Nie wiem tyle co Ty, czy tutaj jest ryba, czy nie, ale na przykład na taki odcinek mógłbym poświęcić półtorej godziny.
Na tą miejscówkę?
Na tą miejscówkę, tylko na tą miejscówkę. Jak powiedziałeś, tu pod drzewem na przykład jest to jakaś potencjalna opcja, że jakaś ryba może siedzieć. Tutaj po lewej stronie to aż się roi od takich miejsc, gdzie mogłaby ryba siedzieć. To jest w ogóle taki mały, nie wiem czy, czy widzisz, ale
Generalnie jakbyśmy trafili na dobre miejsce, to było branie zabranie. A mi się wydaje, że czekać na kiedy one migrują, to tak trochę
tu jest takie ala starorzecze na przykład, nie?
za dużo jest, wiesz co, takich fajnych miejsc na tym odcinku, tak więc nie sugerowałbym się, że jak znajdziesz jedno, to trzeba tam poświęcić dużo czasu. Bo tutaj co pięćdziesiąt metrów są takie. Nawet. Ale znowu na zbiorniku, na którym łowię spinacze, to my z Marcinem staliśmy przez osiem godzin w jednym miejscu. Bo ja wiedziałem, że one tam wychodzą. W tym jednym miejscu. Masz rybę? Okoń.
No.
Fajnie.
A ty jeszcze mówisz, mieszkasz stąd trzy minuty drogi, nigdy tu nic nie złowiłeś na tym odcinku. To może kiedyś więcej czasu poświęcisz na niego.
A idziemy w miejsce, gdzie jest sens, rozumiem, tak?
Gdzie jest sens? Tak. Bo to...
No powiem Ci, że
<laughs>
przejechałem czterysta kilometrów i tyle samo czeka mnie w drugą stronę, nie?
No.
I jak to ma być po to, żebyśmy chodzili po krzakach bez sensu, to, to, to średnio.
Nie, no jest sens, bo tam jest fajna miejscówka.
osiem godzin z dzisiejszego dnia mam wycięte przez podróż.
Okej. Kurde. Właśnie nie wiedziałem, jaki jest stan wody. Nie wiem, czy tam dojdziemy w sumie. A faktycznie gęsta jest tutaj roślinność. Więc możemy wrócić, jak uważasz.
Możemy wrócić moim zdaniem, bo szczerze wolałbym iść w miejsce, które masz wytypowane, bo to jest takie błądzenie w tej chwili, nie?
Znaczy wiem, że tam jest fajnie, tylko nie wiem, czy tam dojdziemy, nie?
A kiedy ostatni raz tam byłeś?
No właśnie dwa tygodnie temu.
No to już było tak zarośnięte, to przez dwa tygodnie nie urosło, nie?
Tak, tylko że ja też wiem od tamtego miejsca, co my mieliśmy tam, na samym początku zaparkować.
No.
Ale droga się spierdoliła, bo ktoś sobie zrobił dołki w piachu. Ja nie wiem dlaczego. To leśniczy, bo tylko leśniczy miał takie prawo, czy ktoś sobie na własną rękę zrobił?
Spoko. O. Bo tak, powiem Ci, trochę to wygląda, jakbyśmy pojechali w miejsce, którego nie znam ani ty, ani ja. Czyli spotykamy się gdzieś, umawiamy się, o, bo tam jest rzeka, nie? To chodź teraz zobaczymy, co na tej rzece można zdziałać.
No bo szczerze to nie jest u mnie tak kolorowo. Mamy taką super wodę, ale ona jest w niedzielę oblegana jak komercja. Masakra jest.
No ale tam nie ma miejsca, żeby stanąć?
Nie wiem, moim zdaniem łowi się swobodniej na łowisku, gdzie masz tam powiedzmy dwadzieścia miejscówek niż jedną.
To jest mała woda jakaś? Jakieś oczko?
No sporo. Nie no, sporo jest.
I jedną miejscówkę tam znajdziemy? Nie wiem. Inaczej, no.
Ja pójdę tam, gdzie ty uważasz, że jest sens, żeby iść, ale rzeczywiście...
Powiem ci tak, największy sens jest, jest iść tam, gdzie nikt nie dojdzie. Czyli tam, ale kurde... No to jest niekomfortowe przeciskanie się przez takie krzaki. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę, zwłaszcza jak jesteś taki zmęczony.
To znaczy nie. Mi nie przeszkadza przeciskanie się przez krzaki. Tylko ty mówisz, że nie wiesz, jaki jest stan wody, nie wiesz, czy tam przejdziemy.
No i tak nie wiem do końca, co tam się dzieje.
No bo stan wody mógł się zmienić w sumie przez dwa tygodnie, ale ogólnie woda jako woda jest całkiem przyjemna. Natomiast pozbyłbym się tych woderów, ewidentnie. Nie, nie, nie służą mi, że tak powiem, wodery. Bo nie, nie, nie korzystamy z nich jako tako, nie?
Mhm. Kurde. Wszystko mi zniszczyło to, że się nie da tam wjechać samochodem. Mogliśmy wcześniej zaparkować gdzieś obok. Ale myślałem, że będzie źle. Że wszystkie dojdziemy na przykład, a tam cała woda. A jak w tamtym miejscu cała woda, to tam dalej to tym bardziej już byłyby. Jest?
Oczywiście.
O. To jest super. No tu się trafiały szczupaki, tylko zawsze były właśnie takich rozmiarów.
No te mniejsze coś musi też jeść, nie? Uciekaj. Obrotówka ewidentnie lepsza niż guma. No to też, yy, widzisz, ja nie prowadzę jednostajnie, nie?
Mhm.
E, prowadzę na różnych głębokościach. Prowadzę z przerwami. Daję tej obrotówce delikatnie opaść i znowu ją e, odpalam, nie? Także to nie, to nie jest tylko tak, że a, rzucam obrotówką i ściągam do siebie, nie?
No tak.
W ogóle kwestia tej obrotówki, dobór, dobór koloru.
Widzisz, obrotówka szaleje.
Nie wiem, czy,
Dobrze.
czy to przypadek? Czy to jest przypadek?
<laughs> I to jest fajny okoń.
Możesz to nazwać przypadkiem. Ale już przy trzech rybach to może być regułą, nie?
No obrotówkę nie zmienię, ale to kombinuję z gumą.
Kombinuj. trzy zero.
Dobrze coś się dzieje, kurna.
No właśnie o to chodzi, nie?
No. Akurat tutaj to już fajnie było czasami. Tutaj już parę okoni faktycznie się trafiało na codziennie.
Skoro ja mogę, to znaczy, że ty też.
Pewnie.
Dawaj na trzy jeden.
A przypomnę wam wszystkim, że Krzysiek mówił, że on to jeździ na ryby sobie wypocząć, to nie dla żadnej rywalizacji.
No. Absolutnie tak, ja tutaj wypoczywam. Ta rywalizacja jest tylko dodatkiem. Ale mówiliśmy o tym, że mamy zrobić challenge yy, obrotówka guma, nie?
No widzisz, jaka obrotówka jest skuteczna.
Wiem.
Latem to naprawdę są skuteczne obrotówki.
Wiem, że obrotówka jest... Ja zawsze powtarzałem, że obrotówka jest skuteczna i będę powtarzał to też zawsze. Dla mnie jest to jedna z najbardziej skutecznych, jeśli nie najbardziej skuteczna przynęta. Znam ludzi, którzy łowią na obrotówki metrówy. Tylko na większe, nie? Na czwórki, piątki. Spokojnie. Spokojnie sobie. Spokojnie sobie prowadź.
O! Patrz co wyjdzie.
Słucham?
Widzisz, jaki jesteś agent?
Czemu agent? No zaprosiłeś mnie, chciałeś razem połowić. Mówisz, nie, nie łowię tu ryb. Przyjedź, Krzychu, zobaczymy, czy coś w ogóle jest w tej rzece.
I to już nie jest aż taki słaby ten rok.
Nie, maluszek. No współpracują ewidentnie. To jak mówisz, że tamte, o tamtej rybie, o tamtej wodzie, że jest lepsza niż komercja, to tam się będzie działo dopiero.
No jak tak umiesz łowić, no to chuj.
Znaczy nie wiem, czy umiem, no cztery zero. Teraz będzie mamo, tato. Yy, Krzychu jednak nie chciał zjeść obiadu i musiał szybciej wrócić. Ale co się stało? No właśnie nie wiem. Ja mu tylko powiedziałem, że ma zakaz wstępu do naszego domu. Wynik na ten moment jest taki, że Dawid się nie poddaje, a ja już się poddałem. E, znaczy generalnie jest cztery zero na wyjeździe. Ale to też może być spowodowane tym, że rzeczywiście obrotówki no są skuteczne, ale obrotówki po prostu mają tak, że gumy mogą nie działać, woblery mogą nie działać, inne rzeczy mogą nie działać, obrotówka zadziała. Dawid się nie poddaje i dzisiaj mi na pewno udowodni, jestem bardziej niż pewien, że również na gumkę można wyjąć coś z tej wody. Zresztą Domowa, do, domowa woda, domowa woda Dawida, domowa woda Dawida, więc jeszcze kilka miejscówek obejdziemy. Dawid mówi, że są jeszcze takie fajne miejsca, gdzie można dojść i porzucać. Może jakieś ekstremalnie wielkie ryby się nie trafiają w tych miejscach, ale są, więc przetestujemy i zobaczymy, jak będzie to wyglądało w tamtych miejscówkach. Póki co, póki, póki,
Prowadzisz, ale wieczorem lecimy na grubsze ryby, to na pewno.
póki co w ten sposób. Wieczorem lecimy również na grubsze ryby z nastawieniem na sandacza. Póki co wędki właśnie takie. Ty masz jeden siedem, tak? Mikroflexa jeden siedem. Ja mam troszeczkę grubiej, bo siedem dwadzieścia trzy, no ale pod obrotówki też mi się to lepiej sprawdza. No i zobaczymy wieczorem, jak przeniesiemy się w moim wypadku na dwadzieścia jeden pięćdziesiąt sześć. E, trochę większe woblery, dużo cięższe główki i gumy zdecydowanie wtedy już pod sandacza. Na ten moment piękne, urokliwe miejsce i tym się będziemy cieszyć. Niekoniecznie tymi rybami, tymi wielkimi rybami, czy w ogóle rybami, ale właśnie tym urokliwym miejscem i tym, że przyjechałem do Dawida, w końcu się udało. Też jestem mega zadowolony, bo planowaliśmy to przecież już od początku roku. W końcu dwunastego września się udało.
Pamiętna data, w końcu okazało się, że Krzysiek to jednak umie łowić ryby.
Pamiętna data, okazało się, że u mnie nad wodą ryb nie ma. A tutaj gościnnie Dawid dał mi po prostu połowić. Ale mam nadzieję, że za chwilkę będzie tak, że jeszcze coś oczywiście złowię. Mam nadzieję, że będzie tak, że te ryby będą jeszcze większe i pogoda też dopisała, ponieważ zapowiadali, że będzie lało i gnoiło przez cały weekend tutaj w pobliżu Radomia, tak? Dobrze mówię?
No.
W pobliżu Radomia. A gdzie? Nieważne, bo nie podaję miejscówek, tym bardziej nie swoich. E, oglądajcie dalej, trzymajcie kciuki, to jeszcze nie koniec, a później w ogóle też jeszcze nie koniec, bo lecimy wieczorem w zupełnie inne miejsce i zupełnie inny kaliber, jeśli chodzi o ryby i gatunki, sandacze, szczupaki, sumy, łososie,
Ja bym jeszcze dodał i w trocie wędrownej.
tołpygi i trocie. Są?
No nie wiem, jakaś jedna pływa chyba.
No jak, jak, jakaś przy, jak przywędruje, to, to i trocie wędrowne będą.
Tadek z podwójki mówi, że są.
<laughs> No, Tadek spod... Właśnie się zastanawiałem, jak ma na imię ten sąsiad. Dobra, e, słuchajcie, łapeczka do góry, to Dawid złowi ładną rybę na następnym ujęciu. A jak dacie łapeczkę w dół, to ja złowię rybę na następnym ujęciu, ale Dawid jeszcze nie złowił. W programie Wędkuj z Fifenem. Na dzisiejszym filmie Fifen złowi Pięknie.
No, no są.
Są.
Chyba lubią kajaki. Krzysiu, masz to nagrane?
Nie.
No proszę, powiedz, że się nagrało.
Nagrało się.
O.
Nagrało się. Pierwsza ryba Dawida w życiu.
cztery jeden.
cztery jeden.
Wojna trwa. Widzisz, wygrałeś bitwę, ale wojny nie wygrałeś. <laughs> Ale fajny, nie?
Uff.
Taki jak twój. Czy mniejszy? Nie, twój był większy. Ale to jest coś pomiędzy twoim, a tym y, pierwszym twoim.
cztery jeden.
Ja bym go policzył. Nie mów, że masz rybę.
Nie.
Dobrze, ci spada.
Nie, no jest.
Co?
No jest.
Istoty żywe, przypominam się, liczą. No nie chciałem cię upuścić, stary.
Mówiłem, że jak tu zjedziesz, to do samej wody, żeby...
No właśnie.
<laughs> No.
Uwaliłem się.
Trochę. <laughs> Ale wciąż nagrywam, nie przejmuj się.
No nie.
<laughs>
<laughs> Patykiem idzie.
I teraz będziesz żałował, że nie wziąłem... E, e, teraz będziesz żałował, że nie wziąłem podbieraka.
Czym jest podbierak? Włączyłem kamerę w dobrym momencie, jak złapiałem No.
cztery trzy. No proszę.
Jeszcze jedna.
Się, pa, się pan Dawid zawziął. Pan Dawid goni. Z cztery zero na cztery trzy. To ja może zacznę łowić też. Dobra, zacznę łowić, bo...
Już się niebezpiecznie zrobiło.
No, bo to... Trzeba coś znowu do przodu pójść.
I to jeszcze ty rzuca.
Na ten moment pięć cztery. I to dla Dawida. U mnie dwa okonie, dwa szczupaki, co prawda małe, ale zawsze. I cztery okonie oraz szczupak, także całkiem nieźle, bo jest dwadzieścia po czternastej i generalnie mamy dziewięć ryb w sumie na koncie, plus jeszcze jakieś tam delikatne dotknięcia, puknięcia, szarpnięcia. Druga część, zupełnie inne miejsce. Zapraszam, oglądajcie dalej, a na tym etapie możecie zostawić łapeczkę do góry, jak ktoś jest nowy, może wcisnąć subskrybuj, dzwoneczek obok, będziesz dostawał powiadomienia o wszystkich filmach, plus zapraszam do kolegi Dawida, Fifen Wędka. Pod filmem też macie w komentarzu odnośnik, żeby wbijać do Dawida. Zostawcie mu subika, oglądajcie zresztą oczami właśnie jego, będzie relacja na jego kanale z tego dzisiejszego wypadu, także możecie obejrzeć dwa filmy, zupełnie inaczej nakręcone, porównać, zobaczyć. Zapraszam do Dawida, Fifen Wędka, wbijajcie i zostawcie mu suba.
A teraz moi widzowie mogą się przywitać z twoimi. Cześć!
One touch and I ignite.
Jesteśmy na zbiorniku Jagodno nokill w tej chwili. Dawid tam macha wędą, ryby będą. On nie wie jeszcze o jednej rzeczy, ale takiej na zasadzie niespodzianki za chwilę się wyjmuję z opakowanka. Tak to wygląda. Zobaczymy, jak się spodoba temu młodemu koledze. A na razie nic nie pokazuję, nic nie...
Kurde, patrz, kolejny
Co jest? Niosę, roz... Niosę odbezpieczony granat dla ciebie, zaraz ci go rzucę i będę patrzył na twoją reakcję, więc trzy, dwa, jeden, on wybucha po dwóch sekundach.
No dobra.
Wszystkiego dobrego i gratuluję z okazji wygrania I M K W. To jest dla ciebie. <laughs> Znaczy mam nadzieję, że się podoba. O, tak to będzie wyglądało.
No jestem po prostu... Ciężko wykrztusić coś z gardła.
Pierwszy zwycięzca I M K W. Inicjatywa będzie dalej prowadzona. Będą kolejne edycje, będą kolejne puchary, a to jest gościu, który ogarnął pierwszą edycję historycznie. Pierwszy zwycięzca inkubatora małego kanału wędkarskiego. Fifen Wędka, Dawid dokładnie.
Ale jazda. <laughs>
Lecimy dalej w takim razie, teraz trzeba coś złowić, tylko gratuluję oficjalnie.
Dzięki Krzychu i dzięki wam.
<laughs> Gratulacje. <laughs> Tak, w sumie to tak, no bo to wspólnie z widzami było wybierane, a Dawid w tej chwili może postawić sobie wśród swojej kolekcji różnych trofeów wędkarskich i nie tylko, chociaż czegoś takiego nie dostanie nigdzie indziej.
Zdobyte w dwa tysiące dwudziestym, ale w dwa tysiące dziewiętnastym oficjalnie.
dwa dziewiętnaście edycja, dwa dwadzieścia, sami wiecie, wszystko pokrzyżowało plany, wszystko stanęło na głowie, natomiast już wracamy do tego. Zadowolony? Zadowolony, chociaż trochę.
To ja idę pić, a ty łów ryby.
Z tego możesz pić, bo to nie jest jakaś tam popierdółka plastikowa, tylko konkret, konkretnie rdzewka. Mam nadzieję, że nigdy nie zardzewieje.
Jeszcze raz dzięki.
Ja biorę wędkę w takim razie i lecimy z tematami.
Ale po braniu zaliczyliśmy, nie?
Mhm.
Bo ty miałeś na pewno branie.
Ja to mam rybę.
Coś fajniejszego?
No, jest spoko.
Standard?
Chyba sandacz, no.
Ale fajnie dzisiaj się
A mówiłeś, że mam dwa wyjąć, tak? Żeby...
Tak. Już ci będę zazdrościł, jak to sandacz, a nie szczupak, tak szczerze.
Chyba sandacz.
Jazda, co?
Szczupak.
A, to lipa. Ale nie najgłupszy. A nie, jednak nie jest jakiś gigantem. Ale będzie chyba wymiar chociaż.
Ale wariat, mały, ale wariat. Weź to kolega.
No to remis.
Poszedł.
Daleko od brzegu wziął skurczybyk, nie?
No. Absolutnie nie żałuję każdego przejechanego kilometra w tę stronę z czterystu <laughs> i za chwilę powrotu, kolejne czterysta kilometrów, ale bardzo się cieszę, że trafiłem tutaj do Dawida. Jeszcze raz gratuluję zwycięstwa pierwszej historycznej edycji I M K W dwa tysiące dziewiętnaście, co prawda, ale już w tym roku dwa tysiące dwudziesty pierwszy i taki zwycięzca będzie kolejny i takich zwycięzców będzie więcej. Z każdym kolejnym rokiem i z każdą kolejną edycją, a dzisiaj cóż, połowiliśmy.
Połowiliśmy jak najbardziej. Pięć rybek wyjechało u mnie, pięć rybek u ciebie. Tak więc możemy pochwalić się wynikiem dziesięciu ryb i remisem.
Spra- Sprawiedliwy remis.
Fajna sprawa.
Jeszcze tutaj do końca walczyliśmy o to, że e, ktoś przechyli też, ale zwycięzca na swoją korzyść i będzie sześć pięć, ale myślę, że to jest mega sprawiedliwa opcja. pięć pięć i szczupaki i okonie wyjechały. Szkoda, że nie było tej wisienki na torcie w postaci sandacza, ale tak jak mówię, jestem mega zadowolony z całego wyjazdu i czasu spędzonego tutaj, właśnie w Mazowieckim, w pobliżu Radomia. Jest jeszcze kilka osób, z którymi chętnie się zobaczę tutaj właśnie w tym rejonie i C K Fishing Team. Pozdrawiam serdecznie, Maciej, i jeszcze inne kanały, które tutaj mają właśnie swoje wody i tu wędkują. Dzięki jeszcze raz. Jeżeli podobał Wam się film, zostawcie łapeczkę do góry. Jak ktoś jest nowy, może wcisnąć subskrybuj, obok dzwoneczek z zaznaczeniem wszystkie, dostaniesz powiadomienia o kolejnych filmach, jakie zamieszczę. Relacja z tego wypadu również na kanale Dawida. Dzięki jeszcze raz za odwiedziny. Jeżeli wybieracie się również na ryby, to
Zabierajcie mugę, bo gryzą jak cholera.
to zabierajcie mugę i połamania nad wodą. Trzymajcie się, hej.